Od małego lubiłem rankingi. Jak miałem cztery lata, dowiedziałem się, że największym zwierzęciem na świecie jest płetwal błękitny. Ilość rekordów, które pobił, jest nie do ogarnięcia. Największy, najcięższy, największe serce, największy przepływ krwi, największa filtracja wody i tak dalej. Ale zawsze się mówi o największym, najszybszym, a moim zdaniem równie ważne są też pozycje poniżej pierwszej. Dlatego dzisiaj omówimy siedem największych ptaków żyjących jeszcze na Ziemi. Miejsce siódme. Pelikan kędzierzawy. Jest dopiero na siódmym miejscu pod względem wielkości ptaków w ogóle, ale na pierwszym miejscu pod względem wielkości ptaków latających. To prawdziwy Airbus wśród ptaków. Jego rozpiętość skrzydeł może osiągać do prawie trzech metrów długości, a masa ciała dochodzi do prawie piętnastu kilogramów. Kiedy byłem w Afryce i widziałem, jak lądują na wodzie, to robiło to ogromne wrażenie. Do tego pelikany są charakterystyczne także ze względu na swój dziób, gdyż pomiędzy gałęziami żuchwy mają dużą elastyczną kieszeń, do której łapią ryby. Miejsce szóste. Pingwin królewski. To jeden z najpiękniejszych gatunków pingwinów, przynajmniej dla mnie. Zamieszkują tereny subarktyki, czyli generalnie tam, gdzie jest południe na mapie. Waga dorównuje omawianemu pelikanowi, ale wielkość już nie. Rozpiętość skrzydeł jest trochę mniejsza. Na szczęście nie są zagrożone i nieźle dają sobie radę. Ale to tylko dzięki temu, że nie ma ludzi tam, gdzie występują. No i nie ma niedźwiedzi polarnych, bo wiecie, że miśki żyją na północy, a pingwiny na południu. Dlatego pingwiny nie wchodzą w menu niedźwiedzi polarnych, bo kilka tysięcy kilometrów to trochę za daleko, żeby zjeść sobie pingwina. Miejsce piąte. Nandu szary. Strusie kojarzą nam się głównie z Afryką, ale prawda jest taka, że część rodziny tych nielotów żyje także w Ameryce. Są może trochę mniejsze, ale są i trzeba o nich mówić. Samice ważą niecałe trzydzieści kilogramów, natomiast samce dochodzą do około czterdziestu kilogramów. Jak to strusie, szybko biegają. Jedyne, co je różni od afrykańskich, oprócz rozmiaru oczywiście, to te amerykańskie mają bogatą dietę. Są wszystkożerne. Jedzą rośliny, ziarna, małe gryzonie, jaszczurki, płazy, owady, co bywa bardzo pożyteczne dla amerykańskich rolników. Ale chyba niedługo to się skończy, gdyż są bardzo zagrożone. Miejsce czwarte. Pingwin cesarski. Prawdziwy król Antarktydy. Wygląda, jakby miał szyty na miarę frak, w którym zaraz pójdzie na galę rozdania Oscarów. Jest największym z pingwinów, jego waga przekracza nieraz czterdzieści kilogramów. Ale to nie utrudnia mu życia, gdyż mimo wszystko daje sobie radę zarówno w wodzie, jak i na lądzie. Doskonale pływa w arktycznych wodach, jest świetnym łowcą, gdyż żywi się głównie rybami. Miejsce trzecie. Emu zwyczajny. Choć mówimy na niego struś emu, to tak naprawdę nie należy do rodziny strusi, tylko do rodziny kazuarowatych. Ale przypomina strusia trochę w wyglądzie i trochę w zachowaniu. A jeżeli chcecie wiedzieć, czy jak będziecie zwiedzać Australię, to może się na niego natkniecie, To macie duże szanse, gdyż jest on mniej więcej tak pospolity jak u nas bażanty czy kuropatwy. Na całej wyspie znajduje się ich około siedmiuset tysięcy. Miejsce drugie. Kazuar. Chodzi o gatunek tego największego kazuara hełmiastego. Występuje w Nowej Gwinei i północnej Australii. I kiedyś myślałem, że to ryba. Naprawdę. Bo usłyszałem, że się z dzidą poluje na kazuary. I myślałem, że to ryby. A to jedno z najdziwniejszych stworzeń, jakie stąpają po naszej planecie. Po pierwsze, są nielotami. Szybko biegają, skaczą, mają super wielkie i ostre szpony. A do tego na głowie hełm. Do tego mają jaskrawe kolory i nie lubią intruzów. Może nie są rybami, ale przypominają mi bardziej dresów ze stadionów dziesięciolecia w latach dziewięćdziesiątych niż jakieś super egzotyczne ptaki. No i oczywiście miejsce pierwsze. Struś afrykański. Nudy. Jest największy, waży do stu pięćdziesięciu kilogramów. Potrafi biegać z prędkością około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Jest szary i bury. I tak naprawdę nie chce mi się o nim za bardzo opowiadać. No chyba o tym, że kiedyś była w Polsce moda na hodowanie go. Nasi rolnicy byli zachwyceni, że nic się z niego nie marnuje. Jaja na sprzedaż, mięso do jedzenia, skóra na drogie torebki, pióra na poduszki, a kości na narzędzia. Ale były z nimi drobne problemy. O ile klimat jakoś przeżyły, to rolnicy przecenili opłacalność, gdyż zbyt mało osób umie zajmować się w Polsce hodowlą strusi. I nieraz trywialne problemy okazały się nie do przejścia. Pamiętam, jak w liceum oglądałem jeszcze filmy o weterynarzach i jeden doktor, chyba z Podlasia, nie mógł strusiowi pomóc wydobyć jaja, gdyż doszło do jego zatrzymania. Jajo było zbyt szerokie na drogi rodne, a jego tekstura zbyt szorstka, także doktor, próbując pomóc, pokaleczył sobie całe ręce. Jakby tarł o papier ścierny. Finalnie jajo zostało wyciągnięte, ale warto przeanalizować wszystkie możliwości przed rozpoczęciem biznesu. I to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!